Siemandero Emiraty, złote pałace i komnaty. Dzisiaj nie o tym. A dzisiaj o czym? A dzisiaj jesteśmy na osiedlu tak zwane Mieszkanie Plus. Po prawej stronie, jak widać, budują na potęgę, w przeciwieństwie do naszych, którzy tylko mówią, że to robią, a tak naprawdę nic nie robią. Coś to się za bardzo buja, no ale musi się bujać. O, jak to wygląda? Proszę bardzo, no nie mogę wejść do środka, bo jest wszystko ogrodzone, to się już ciągnie ładnych, kurczę, parę kilometrów. No ale budują na potęgę. Każdemu miejscowemu lokalsowi należy się taka chata, jak to się mówi, z różnych względów. Oni to dostają oczywiście na preferencyjnych zasadach, płacą tyle, co rata za telewizor, bo rozmawiałem ze znajomą, która mieszka tutaj gdzieś w tych rejonach, także psie pieniądze płacą za to, no ale takie jest rozporządzenie państwa i im się należy. Jeżeli ktoś ma pracę na przykład w Abu Dhabi, a jest z innej części Emiratów, to im się należy mieszkanie właśnie w tym Emiracie, w którym pracują, dlatego oni mają jeden tam gdzieś, gdzie są, nie wiem, Sharjah, Fujairah czy Ras Al Khaimah, przyjeżdżają do Abu Dhabi, dostają mieszkanie od państwa, spłacają to bez żadnych odsetek, jakieś naprawdę śmieszne pieniądze. No ale co? O czym, o czym, o czym? No lećmy tutaj w prawo na przykład. Tutaj mieszkają tylko i wyłącznie lokalsi. Nie ma możliwości, żeby obcokrajowiec zakupił taki dom. Te osiedla są tylko i wyłącznie przeznaczone dla lokalsów, tak jak mówię, i nie ma opcji, żeby tutaj ktokolwiek inny mógł zamieszkać. Wiem, że na przykład pary, znaczy nowe małżeństwa, świeże, no jak to się mówi, na dobry początek dostają od państwa albo mieszkania, albo dostają w gotówce. Z tego co wiem i słyszałem, jakieś tam 700 tysięcy złotych na start. I tak to wygląda. No co? Co tutaj jeszcze można powiedzieć ciekawego? No budują tego na potęgę, naprawdę jest tego sporawo. Tutaj jeszcze nieskończone, tu już skończone. Troszkę pojeździmy i pokażemy, jak to wygląda. Wszystko w deseń, ten sam rozmiar, ten sam styl, no ale Jak za darmo, to nie ma co narzekać. Także tak to, moi drodzy parafianie, wygląda w Emiratach. Co tutaj jest? Jakaś szkoła. W takich osiedlach oczywiście jest pełen wypas, czyli szkoły, sklepy, no i oczywiście meczety, bo to musi być. A, coś tu piszczy, kurczę, w tym czołgu. No ale jak piszczy, to niech piszczy. I tak to wygląda. Dobra. Przejedziemy się po osiedlu. No tak, to się przejedziemy. <laughs> Dojechaliśmy do pętli. A tutaj nie będziemy skracać, kurczę. No, nawrótka. No ale co? Swoje 500 plus też mają. Oczywiście nie jest to 500, tylko dorzuca się jedno zero, jest 5000. Kosmiczne mają tutaj socjale, ale taki jest przykaz od góry, takie było życzenie i rozkaz założyciela Emiratów. Mają się dzielić ropą, mają tyle pieniędzy, że wystarczy na wszystko. Kiedyś tam o tym opowiem, jakie są normalnie dotacje, jeśli chodzi o szkołę, o jakieś leczenia i tak dalej, i tak dalej. To jest, kurde, inny świat. No ale co, jedźmy dalej w to osiedle. A później się zobaczę. O, na przykład tutaj mamy mały meczecik, skromny. Nikt nie powiedział, że musi być wielki. No w takich miejscach to tylko takie, jak to się mówi, 4 na 4. Oni mają tu przyjść się pomodlić, wystarczy. Jest pusto, bo jest Ramadan, także wszyscy siedzą w domu i odpoczywają. Coś tu mi się pokazuje, nie wiem, czy dalej nagrywa, czy nie nagrywa. Także nagrywa, coś wywalam jakieś komunikaty. Niby stabilizacja miała być obrazu, ale jakoś tak mało się stabilizuje z tego, co widzę. Dobra, jedziemy w lewo. W prawo, przepraszam. Od razu widać, że lokalsi, bo wielkie samochody i nie jeden, tylko kilka. No ale stać ich na to. Jak nie musi płacić kredytu, tylko dostaje od państwa i za darmochę. Prawie że no to stać. Zresztą zarobki też mają dużo wyższe niż każdy inny. To są lokalsami. No ale słabo to coś trzyma.
I tak sobie jedziemy 6 minut. No tutaj nie ma za bardzo co gadać, no po prostu no, meczet z lewej, meczet z prawej. Tak wyglądają Mieszkanie Plus, tak wyglądają osiedla w Emiratach. Mieszkanie Plus. I tak jak mówiłem, preferencyjne zasady to raz, dwa, tylko i wyłącznie lokalsi tutaj żyją, obcokrajowcy nie mają prawa wstępu na te osiedla, znaczy nie mają prawa wstępu, jeśli chodzi o zakup takiego mieszkania, bo to jest typowe osiedle tylko i wyłącznie dla Emiratczyków. Natomiast co? No na innych osiedlach to wiadomo, można kupować i oni kupują, i obcokrajowcy kupują, natomiast na osiedlu Mieszkanie Plus nie ma opcji takiej, żeby obcokrajowiec sobie kupił takie mieszkanie, nawet z drugiej ręki. Nie ma takiej opcji. Moi drodzy parafianie, nie wiem gdzie jestem, ale chyba się zgubiłem, także na tą chwilę kończymy. No jest ogrodzone budowy, więc nie ma co tam wchodzić. No budowa jak budowa. Nic ciekawego. Oprócz tego, że mury stawiają. A tutaj następny meczet. Tych meczetów jest naprawdę co skrzyżowanie. Każdy ma mieć blisko, ale skromnie. Nic wielkiego. Potrzebują tylko tak naprawdę kawałeczek podłogi, jak to się mówi. Oprócz tego meczetu wielkiego, to tak naprawdę cała reszta jest w miarę rozsądnych rozmiarach i bardzo skromna. Tu chodzi raczej o ilość może i dostępność, a nie o wielkość, ale no co. Fajne domki są. Tak jak mówię, tylko i wyłącznie dla lokalsów. Tak wyglądają osiedla Mieszkanie Plus. I chyba wystarczy tego gadania. Chyba wszystko powiedziałem, no to tak naprawdę nie ma za bardzo o czym tutaj mówić, ale na teraz wystarczy. O, i następny meczet, ten troszkę bardziej okazały. Ale też zależy od sponsora. Dobra, na tą chwilę kończymy. Do zobaczenia, cześć i czołem w następnym odcinku.